Zapraszam na film na temat pojemników próżniowych SuperVAC firmy A W G Polska. Dzisiaj pokażę Państwu, jak można wykorzystać pojemniki SuperVAC do gotowania w kuchni mikrofalowej. Ja będę dzisiaj przyrządzała łososia na parze, ale to może być każda inna rybka. W pojemniku mam zamarynowanego łososia. Pod kratkę wlewam dwie trzy łyżki wody, żeby się stworzyła para. Zamykam. Wyciągam powietrze i taką porcję wkładam do kuchenki mikrofalowej na cztery minutki. Do zobaczenia na degustacji za cztery minutki. Witam ponownie. cztery minutki minęły. Tak wygląda nasz łosoś. Zobaczymy jeszcze, czy jest ugotowany. Odstawimy na boczek. Mmm, fantastycznie. Smacznego życzę, dziękuję i zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka a w g myślnik supervac kropka p l.